Siemaneczko, z tej strony CraftCube. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, witam was w kolejnym filmie z Poly Bridge. Tak długo tego nie było, ale wreszcie jest na kanale, bo ostatnio się zafiksowałem na Minecrafcie, ale teraz budujemy most zamiast grać w Minecrafta. Pamiętam, że to kiedyś robiłem, a jako że na całej długości, z tego co pamiętam, to to nie wytrzymywało, to trzeba będzie zrobić rampę. Coś takiego. Tutaj trzeba zrobić taką podpórkę. Ojejku. Jak ja dawno w to nie grałem. Już nie pamiętam, jakie są tam skróty klawiszowe. Ale dobra. Pierwszy level będzie, e, no może nie pierwszy level, ale pierwszy poziom, który dzisiaj przejdziemy, będzie chyba najłatwiejszy. Tak sądzę. Znaczy, może nie, że najłatwiejszy, ale że najszybciej go zrobię. No i dobra. Cofam to. Wcale nie mówiłem, że będzie najszybszy do zrobienia. Tego nie było. Nie słyszeliście <laughs> tego. Eee, pewnie będzie trzeba teraz użyć liny. Eee. To może jeszcze... St- Zapomniałem le troszeczkę o budżecie. Ale jakbym to tak trochę przy... Ajajaj. O, ale może teraz się uda. E, nie. Absolutnie się nie uda. Czyli tu trzeba dać stal. Jednak. Będzie ponad budżetem. Trudno, może się utrzyma. Może nie. No to wszystko do śmieci. Z tym zębem to jest dobry pomysł. Tak, z zębem. Ja to tak nazywam, <laughs> ale to zębem nie jest. Żeby nie było. No, kto, powiedzcie, napiszcie w komentarzu, kto myślał z was, że to jest prawdziwy ząb. Bo to raczej by nie miało sensu.
A muzyczka ładna, prawda? Raczej ją powinniście słyszeć. Trochę ponad budżetem, ale może będzie... Na szczęście dojechał. Dobra. Też przejedzie. Może to będzie trzeba zastąpić stalą, ale nigdy nie wiadomo. Aj! Czyli jednak trzeba to zastąpić stalą. Kolega pierwszy, stateczek i kolega drugi. Złamało się. Trudno, jedziemy dalej. To chyba najszybciej co zrobiłem. W pięć minut mi to wyszło. Mm, to widziałem u jednego youtubera, jak to zrobił. Chyba nawet łatwo to było. Dobra, coś takiego, bo ten jedzie równocześnie z tym, więc jak ten będzie jechał tutaj, to ten równocześnie też, a jakby było zamknięte, to by złamał. Potem to się otworzy, to się zamknie, przejedzie ten, ten, stąd pojedzie tutaj i na samym końcu przejedzie sobie ten ogórek. Ojejku, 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 za szybko, za szybko. Dobra, już wiem. To ma się roztygowywać. Proszę nie zawal się. Proszę nie za bardzo. Trzeba takie czterdzieści pięć. Dobra, teraz powinno być ok. O, idealnie. I nie wal się, jest, dobra. First try, proszę Państwa, first try. A, zapomniałem o jednej opcji. Mamy tutaj, że można wyłączyć, że to ma się już nie zwijać, że jak to poleci w dół, to to ma już tak zostać. A te statki są nawet ładne.
Takie ładne jachciki. Chciałbym taki mieć. No ale raczej nie będę miał jachtu. I widzicie, już się nie zamknęło. Znaczy nie otworzyło. I następny poziomik. Tutaj również wiem, o co chodzi. To sobie drogą wypełnię. Okej. Tak by to trzeba było zrobić. E, nie mam stali. Dobra, to z drewna zrobię. Z drewna też może być. Chociaż raczej z drewna już się mostów nie buduje. Jak sądzicie, napiszcie w komentarzu, czy buduje się mosty z drewna, czy raczej już jednak może, jednak nie. Ech. Trzeba skrócić. O! Nadal za długie. To może połowę? Nie wiem, czy teraz nie będzie za krótkie, ale nie jest okej. Okej, trójkąciki. Plaga trójkącików. Dobra, i jakby to teraz można było zrobić? Może tak. Eee. Hydrauliką proszę. Ale ponad budżetem. Ojeju. Dobra. To może inaczej. Teraz będzie ok, może. Hmm. Niekoniecznie o to mi <laughs> chodziło, a bardziej zupełnie mi o to nie chodziło. A kolega się za bardzo rozciąga. Rozciągnięty koleś z niego. <laughs> Taki żarcik. Teraz zaś za mało. To takie może trzynaście.
O, idealnie, ale to się pewnie zarwie. Jest, nie zarwało się. Super. No spoko. Eee, ten tutaj, ten prosto. Eee, no dobra. Może się udać. Dobra, chyba wreszcie ogarnąłem to. Najprostszym sposobem. Czy się uda, ja nie wiem. Mm, przekoziołkował. O, czyli wygląda na to, że skończyliśmy Desert Winds. A do następnego poziomu zabierzemy się w następnym odcinku, lecz nie za tydzień, ponieważ za tydzień przypuszczam, że będzie zwiedzanie mojego miasta, część trzecia, gdzie jest już zrobione spokojne osiedle i basen, o który prosił mnie jeden z widzów. Więc tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subskrypcję oczywiście z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. I to tyle z tego odcinka. Cześć!